Stało się nieszczęście, ponieważ biegnąc nagrywałam dla was poruszający odcinek na temat tego, jak nikt nie wie, gdzie jest mój gate i tak dalej. Okazało się, że nie miałam włączonego mikrofonu, tak więc tak wyglądają początki Moniki w roli kamerzysty. Żeby było śmieszniej, wszyscy do mnie podchodzą, przynajmniej już dwie osoby podeszły do mnie, zagadując o to, jaki mam super sprzęt. Zaraz wrzucę jego zdjęcie, bo wyglądam turbo profesjonalnie, a totalnie nic nie wiem. I całą noc spędziłam razem z Destruktem, rozkminiając tajniki tego urządzenia. Oczywiście nie wyprowadzam nikogo z błędu, kiedy zadaje mi pytanie, u, ale masz kamerę, ale fajna, ale jak ty to się znasz i tak dalej. Oczywiście, że nie. W ogóle tyle rzeczy się działo w przeciągu tej śmiesznie długiej, krótkiej nocy, a to dopiero początek. Zarobiłam trzech przyjaciół. Tak jest, naprawdę. I to tak, nie <laughs> a to dopiero Niemcy. A gdzie to do Vegas? O panie. O, rowery. To jest to. Tak tu się poruszają ludziki na terminalu. Wyszło krzywo, ale to było w pogotowiu, w nagłej sytuacji. Poprawię się. Jest czwarta nad ranem na lotnisku we Frankfurcie. Co się może dziać o tej porze? Wszyscy śpią, zamulają albo siedzą przy kompie, tak jak ja. I nagle podchodzi do mnie tybetański Budda. Ubrany cały w worek, taki tu w czapeczce, taki widać, że nie z tej ziemi. Podchodzi i stwierdza, że ma ochotę ze mną porozmawiać. Mówię, czemu nie? Do wyboru mam laptop. No i rozmawiamy. Dowiedziałam się, że mieszka w Tajlandii, mieszka w Chinach, teraz jedzie do Brazylii, coś tam opowiada mi, że jest artystą, coś tam i tak dalej, powołanie i tak dalej. Nagle, no i tak gadamy sobie tak kulturalnie. Nagle mówi, rozmowa stop, proszę. I wręcza mi takie coś? To woda? <laughs> I takie coś? To woda też taka, tylko że z takimi jakimiś tybetańskimi literkami, których nie rozumiem. I mówi, że musisz się nawadniać. Robię oczy i teraz się zastanawiam, czy powinnam coś takiego wypić. Mówię do niego, ty też się powinieneś nawadniać, długa droga przed tobą i tak dalej. On mówi, nie, nawadniaj się. I da mi tą wodę. Czy ja mogę to wypić? To jest za ładne, żeby to pić. <laughs> I tak śmiesznie wygląda. Także przygody się mnie trzymają i właściwie patent z podróżowaniem w samotności polega na tym, że im bardziej nie ma dookoła ciebie nikogo, tym częściej ktoś do ciebie podchodzi. <laughs> Chyba jeszcze ani razu nie czułam się chyba samotna w tej podróży. <laughs> Masakra. Koniec.
Let's go. I don't see no red lights, just a wild ride. You're my getaway, you're my getaway. Tonight I'm gonna be alright. You're my getaway, You're my getaway tonight. You're my getaway, you're my getaway tonight.
Okej, właśnie wylądowałam na lotnisku w Vegas. Wszyscy na mnie dziwnie patrzą, bo mówię dziwnym językiem. <laughs> To była dopiero podróż, a wydarzyło się tyle niesamowitych rzeczy, że po prostu wow, łapię się za głowę. Wrzucam krótki film, będę wrzucać blogi pisemne, mówione, zdjęcia i tak dalej. Jest tak niesamowicie, jeszcze nie byłam na zewnątrz, nie wiem, co mnie czeka, ale ogólnie rzecz biorąc, podróżując samemu, wcale nie definiuje to podróży w samotności. Tak, to jest taka moja puenta i myśl przewodnia tego wyjazdu. Trzymajcie kciuki, żebym nie zginęła. A teraz jadę na Wielki Kanion i tamę Hoovera. Woohoo! <laughs>